Hej, cześć, witajcie, ja jestem Seedu, a to kolejny odcineczek z Life is Strange. Także ciśniemy, idziemy do groty Chloe. Groty, no to tak.
Okay, Supergirl, let's go to my secret place.
Do tajnej kryjówki, tak?
Don't even answer. We have places to go and people to do. Come on, before Mom starts some more shit.
Kto dzwoni?
Let's bail.
It's Kate Marsh from Blackwell.
Big whoop. You don't call me once in 5 years and now you're all over some biatch you see every day at school? I see how you roll. So go ahead, chat up Kate Marsh from Blackwell. I've got other people to hang out with too.
Kurde, trudny wybór. Myślę, nawet nie odbieraj, nie?
Later, Mom!
Bye, Joyce.
Ale z drugiej strony boję się tego, co może być z Kate.
Freedom!
I feel bad about Kate.
She'll survive you not taking that one call. Now follow me, young Squire Max, so we can seriously tap your power and rule the world.
Czy ja wiem, czy przeżyje? Właśnie nie wiem, co z nią będzie i...
I hope Kate doesn't get upset I didn't answer.
To kto? Jakiś chłop. Czapka z daszkiem. Się na nas lampił. To niezbyt dobrze.
Wait up, Speedy.
Dude, this is gonna be so cool!
Slow down. Wait for me to get your present.
You can just back time up. We'll have to test you now to make sure. Welcome to American Rust, my home away from hell.
Raw and rough. It suits you.
Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back, and she's <laughs> also supersized.
We don't know for how long.
Exactly why it's time to have fun.
Ciekawie. Nie mam co do tego żadnej wątpliwości.
David might be a douche, but you did steal his gun. Is everybody armed in Arcadia Bay now?
Only the ones who shouldn't be, like Step Dildo. Until now.
I'm not in the revolution yet, Che.
You are the revolution, Max. So we should figure out how to best use and abuse your power with a test.
Nadużywać.
Drink?
Yuck.
<laughs> You are so cute. You haven't changed a bit. Okay, let's do this. Can you find 5 bottles while I prep the shooting range?
Beer and guns? Nice combo.
You can handle it. Now go find us 5 bottles, pretty please.
No to ja nie rozumiem, co Chloe chce zrobić. Spoko, nie musisz tak ten... 5 butelek. Zarąbiście, zapierdzielamy.
Łuski.
Those shells look fresh.
Ładnie się tu jest jakaś butelka, czy to jest ta twoja? Twoja, dobra. Strzykawki. Ej, dobra, bo widzę, że jakby nie muszę tak patrzeć dokładnie z bliska, bo mi się to podświetla wszystko z daleka.
Oh, gross. So disturbing to see old syringes on the ground.
Mhm. Faktycznie. Deska.
I could use this board as a bridge. Doesn't look too heavy.
A po co mi most? Bo ja nie do końca jeszcze orientuję się. Dawać butelki, a nie. Jezu. Złomowisko się znalazło.
I don't want to go that way.
Dobra, Max, spokojnie. Już, no daj mi chodzić. Jest, dobra, git. To jak daleko mogę odchodzić? To jest pytanie. Gdzie są butelki? To też jest bardzo dobre pytanie, bo mam znaleźć 5 butelek, a ja aktualnie nie mam ani jednej. To także no niezbyt mi to idzie. Sorry. Felga.
I'm sure this is a popular party pit.
O, mam butelkę. Git.
Hello, bottle number 1. 4 more to go.
Jeszcze 4, dokładnie to. Fuck. To nie było dobre. Czekaj. Myk. Zarąbiście. Cofanie czasu to piękna sprawa. Gorzej, że Chloe robi cały czas to samo w kółko przez nas pewnie. Mamy kolejną butelkę. Dobrze, te butelki są wszystkie takie same.
Boom, only 3 bottles left.
Jeszcze tylko 3 butelki, wrak.
I wonder if Chloe thinks about her father when she looks at all these smashed up cars.
Warren napisał. Czekaj, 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 czekaj. O Jezu. Co tam? Pogadamy później.
Za późno. Mhm. Dobra, dawać butelki. Kurdełka.
Wowzer. That looks exactly like the same doe from my tornado vision.
Gdzie ty masz łanie? Jakiś ślepy jestem. Tam mi niby ruszyło, ale ja tam niczego nie widzę. Czy że dalej mam nie iść? Czy... A, dobra, mogę iść dalej.
That doe is the perfect photo op.
Gdzie ty masz łanie? To jakiś... A, tu jest! Ale jak mam podejść tak do niej?
What?
Nie!
My rewind power doesn't work on her? I don't get it.
Kurde. Przez przypadek dałem ten kontrol. Dobra, czyli nie możemy ogólnie cofnąć czasu na łanie. Ta, debil. Podszedłem za blisko. I co? Ona dalej jest w tamtym miejscu, gdzie była. Oczywiście, że tak. Kurde, miałem opcję zrobienia zdjęcia, to podbiłem za blisko. Dobra, jestem debilem po prostu. A tu raczej już żadnej butelki nie będzie. Szkoda, że łania uciekła. Ogólnie ogarnąłem jedną rzecz. To zdjęcia. Wydaje mi się, że to jest coś, ta wiewiórka, że mogę jej zrobić zdjęcie na przykład. Wtedy pojawiłoby się tutaj zamiast szkicu po prostu zdjęcie. Tu rozwalona deska to samo. I tak dalej, i tak dalej, z tym wszystkim, więc jakby no niezbyt dobrze mi to idzie. Drugi epizod mam jakieś zdjęcie? Jedno. Także pozdrawiam serdecznie na ten moment. Łanie już straciłem, bo widziałem ten był szkic. Mogę usiąść.
It's so quiet and primordial out here. I always feel like the forest is whispering to me. Like Arcadia Bay is trying to tell me something. I just have to figure out the message.
No jest klimat, ale dobra. Bum. Idziemy dalej. Ogólnie stwierdziłem wczoraj, że będę wstawiał film na zmiennie z The Walking Dead. Bo mam skończone to i no.
This was an old school punk shirt.
A, trochę mi się z tym schodzi, więc prawdopodobnie jutro. Jutro wchodzi pierwszy odcinek z Life is Strange na YouTube dopiero. Pozdrawiam serdecznie. Gdzie są butelki? To chyba tak średnio za butelkami, nie? Chyba że tu bardziej gdzieś pójść. Nie, no też tak średnio. Tutaj też mi się nie widzi.
Czekaj, tu coś było. Kawałek, a to kawałek koszulki to już widzieliśmy. Mamy dwie butelki dopiero. Pozostały nam trzy. I nie bardzo wiem, gdzie ich szukać. Pralka.
I wonder how many generations of fashion went through that washing machine.
Koszula znowu.
This is the scariest thing here.
Stara lalka. Chyba pójdziemy pod starą lalkę. Nie chcę się za bardzo kręcić w kółko, nie?
Oh, poor thing. They left you here all alone.
Ta lalka jest straszniejsza niż koszulka, ale spoko. Mamy butelkę. Tylko że ciul wie, jak tam wejść. Wrak. A tu co?
This looks like a graffiti museum for Chloe and Rachel. I bet I can find out more about Rachel here.
Mamy butelkę. Wow, wow. Ale zarąbiście. Dobra, weźmy butelkę na razie. 3.
3 down, 2 more to go.
Tu będzie czwarta na tym górze.
Talk about finding a bottle in a haystack. I can't see Chloe playing with makeup. That kind of hurts.
Ciekawe tu mają.
They really were besties.
Miały.
That could have been me instead of Rachel.
Takie mówienie to mogłam być ja zamiast Rachel, trochę tak niezbyt miłe mi się wydaje.
Rachel songs. I wonder if Chloe would ever make me a mixtape.
Tej kartki to nie sprawdziłem w końcu, nie? Bo chciałem, a nie...
I want to die.
Oj.
Jeez. Who wrote this?
To niezbyt dobrze.
Ouch.
Fuck. You.
Ouch.
Yes, you. A, <laughs> dobra. Nie mogłem się rozczytać. Ulotka.
So Rachel did go to a Vortex Club party.
Oj.
This flyer is dated right before she disappeared.
Kurde. Spójrz.
I don't want to intrude, but I was here.
Aha.
Now we're officially a trio. We just have to find Rachel.
To będzie miało swoje konsekwencje.
They would have gone all the way to Los Angeles for a rave. Looks fun.
Dobra.
Chyba tutaj nic ciekawego jeszcze nie znajdziemy. Trzeba by wziąć... Jakoś się tu dostać po tą butelkę, nie? To jest ta deska, z której mogłem skorzystać jako most. Tak, to nie bez powodu mi chyba o tym powiedzieli, o tym moście. Wait.
Every car has its own tale and history.
Może i ta. Dobra, trzeba pokminić. Krzesło, co z krzesłem? Krzesło też nie dosięgnę. Czy mogę tu zrobić cokolwiek?
All this rusted metal makes me feel serene. Am I morbid or just goth?
Jak mogę to kurde Aha, tędy chyba mogę wejść. Tak jest. Wybijam tędy. Aczkolwiek pominąłem jedną butelkę w dalszym ciągu. A wydaje mi się, że jakby w każdym miejscu byłem.
The Bigfoots were here.
Przynajmniej tak mi się wydaje, że w każdym miejscu byłem.
Where to find bottles? Maybe in an old refrigerator.
W starej lodówce? Gdzie ty widzisz starą lodówkę? Bo ja nie bardzo się orientuję.
Way heavier than I thought. Ugh.
Dobra, położyliśmy, przechodzimy na luzie. Mamy butelkę. Została jeszcze jedna w takim razie.
One more bottle to go.
Kate. O nie, o nie, boję się trochę. Chyba za późno. Kurde, no niedobrze. Usiąść.
Although this junkyard is a dive, I see why Chloe hangs here. She's a steampunk. It actually feels like Chloe and I are kids again. We're hiding out and plotting our future. Despite all the chaos and bullshit, I feel so giddy hanging out with her again.
Trzeba siadać na takich miejscach.
So happy. Like we've both gone back in time.
Jedzie sobie pociąg. Ale dobra, wstajemy. Trzeba znaleźć jeszcze jedną butelkę, której totalnie nie wiem, gdzie jakby szukać. Coś było o lodówce, tak? Tam jest chyba jakaś, fuck, tam jest chyba jakaś lodówka. Ale wydaje mi się, że tam byłem i tak średnio jakby coś tam widziałem. O Jezu, trochę mi się kichnęło.
Where to find bottles? Maybe in an old refrigerator.
Aczkolwiek już jestem. Dobra, idziemy. Stara lodówka. Faktycznie jest butelka, weź. Nie stłucz jej, proszę. Oczywiście, że stłuczesz, debilko.
Stupid bottle.
Kurde, kontrol mogę wciskać, a nie tak ten. Dobra, i teraz skrzynia. No i zarąbiście mam 5 butelek, które...
Voila.
Dobra.
Now I can deliver this bottle booty to Captain Chloe.
Siemanu.
Thanks, Max. Wait, one more for the road.
You're serious about this.
We're gonna shoot all these bottles without wasting a single bullet.
Aha, dobra, taka sytuacja. Nie, nie.
Max, you have to help me aim. Show me the way, Max.
W jakim sensie mam...
I need to see you shoot first.
W prawo.
Show me the way, Max.
Aim a bit to the right.
Sir, yes, sir.
<laughs> Ja, zarąbiście.
Oh, yes! Did you see that shit, Max?
Duh.
That was so fucking cool.
Duh.
Now for the second bottle. Now, Max, where do I aim?
You're on target.
No strzel gdzieś.
Pull the trigger.
Wyżej.
Now, Max, where do I aim?
Aim slightly above.
Right between the eyes. Watch out, Nathan. Now that is fun. Let's pump up the volume and find me another target. I want to get creative here.
Give me something to shoot, Max. Hello, what should I shoot?
Aim at that old blue plank here.
I hate old planks.
Mek. Pięknie.
Yawn. I must rid the world of those bottles.
Tu. Czekaj, czekaj, czekaj.
Give me something to shoot, Max.
Let's take out this wheel rim on your left.
Ale że jak to ona chce zniszczyć?
Taking out the wheel rim now?
Nie rozumiem. A, taka sytuacja.
Hella yes!
Nice shooting, Tech.
Now that's what I'm talking about.
Satisfied?
<laughs> Like never? So I want one more uber cool trick shot.
How about using that junker for a target now?
Dude, I need a target before I shoot.
W co masz strzelić, żeby się odbiło w butelkę, tak?
Well, Max?
No to dół chyba.
Put a real dent in that front bumper.
Goodbye, cruel bumper. Jesus, I shot myself!
O, w mordę.
Ah, I shot myself! Back up! Back up!
Nie mogę.
Stupid gun! Hold on, Chloe. Max, rewind now!
Ja pierdzielę.
Dude, I need a target before I shoot.
No to przednia szyba.
Well, Max?
Opona.
How about aiming for the left tire?
Adios, spinning wheel of death.
O, w mordę.
Uber cool.
<laughs> Wcale nie zostałaś postrzelona w jakimś tam innym wymiarze czasu czy coś.
I cannot believe this is for reals. My best friend is a superhero! Now it's your turn to bust a cap.
Gorzej jak ja sobie coś zrobię.
I don't know.
Boli mnie łeb.
Max, your nose. Damn.
I don't feel so super.
Max!
Kurde. No oczywiście, no nie może to mieć takich super skutków. Trzeba uważać, co się robi. Nie korzystać z tego aż tak często.
You freaked me out there. Do you feel any better now?
A little. Thanks for helping me. Just give me a minute.
Too much action for Arcadia?
Maybe not enough. This is kind of fun. Scary and stupid, but fun.
Let me know when you feel okay.
God, this power really messes with my head. Glad I feel normal again. I better go chat up Chloe.
Aha, to jakby nie mogłeś od razu? Czy jest łania może się pojawiła znowu? Nie wiem, tak sobie pomyślałem, że ej, skoro dają mi jakby znowu możliwość takiego położenia, to może się gdzieś pojawiła łania. Aczkolwiek tutaj jej nie ma. A tam niezbyt to wygląda ciekawe. Czy jak usiądę teraz na pniaku, to znowu coś zaczniesz gadać ciekawego?
It's so quiet and primordial out here.
Nie no, to już było, tak? Mam rację?
I always feel like the forest is whispering to me.
Tak. Dobra, nie myślałem, że może coś ciekawego nowego. Dobra, to idziemy. Pogadamy z Chloe. Która jest godzina? Dobra. To jeszcze możemy trochę pograć. Siemano.
Okay, looks like you're ready to lock and load.
I don't know about this.
Are you afraid of getting in trouble? Oh, boo-hoo, Max is afraid. I know you can handle this, and I'm here to guide you. Make me proud, sister.
Oho, ktoś idzie. A ja mam broń.
Hey, it's Thelma and Louise. Or is it Bonnie and Clyde?
Excuse us, Frank.
Oh, sorry, Chloe. Don't let me get in the way of your bonding. I heard the gunshots and the breaking glass. It's cute that you're playing with guns. Just like me at your age.
We're not anything alike, man.
We both need money. In fact, you need it so bad, you owe me a shitload, don't you, Chloe? Huh?
You'll get your money.
Don't they all say that? You know, even when they're broke and acting tough. What are you hiding there, girlie? Let me see.
Where did you get that bracelet?
A friend, and it's none of your goddamn business. You're my business now, and I...
That's Rachel's bracelet.
Troszeczkę Rachel. O, dokładnie.
Why the fuck are you wearing her bracelet?
Calm yourself, all right? It was a gift.
No, it wasn't! You stole that shit! Give it to me right now, asshole!
You better step back before you regret it, girl. I mean it. You want me to cut you, bitch?
Please. Please step back.
You're kidding.
Jak ty ten pistolet trzymasz?
Put that down.
Pistolet.
Come on, girlie. Shoot me. Ah, Christ. You're more like Abbott and Costello. Nice piece. I'll consider this interest on your loan. Thanks. You have until Friday to pay me, or I'll track you down with this interest. Have a good play, kids.
You really stood your ground.
I freaked. I don't like guns.
Co ja miałem go zastrzelić?
It'll be hard to keep Nathan off my ass. My step shit will have his other gun sealed in an electrified bunker by now.
Sorry, Chloe. I've never held a gun on a human being before. Not cool.
I know, Max. Really. I'm actually relieved it worked out this way instead. And there are more guns out there. Let's blow. My secret lair didn't feel secret today. At least Frank is gone. He won't fuck with us again. He just wants his money.
Oh, man. Frank took Chloe's gun because of me.
To niezbyt dobrze, aczkolwiek gdzie jest Chloe?
Wowzer. Why did Frank have Rachel's bracelet?
O, to jest lepsze pytanie.
We need to talk about this later, but I better follow Chloe now.
Pójdę za Chloe, tylko gdzie jest Chloe? Od tego zacznijmy. Powinniśmy sobie stąd pójść. Cieszę się.
Nope, I don't want to go there.
Dobra, wiecie co? Zanim w ogóle stąd wrócimy, to sobie zobaczmy dziennik. W sensie ja sobie go zaraz przeczytam. Wam zaprezentuję. Chyba na 19 ostatnio skończyliśmy. Czekajcie. Dobra, ja sobie to czytałem, ale wy nie, więc w sensie nie wszystko w sumie przeczytałem. No ale dobra. Więc sobie pooglądajcie, przeczytajcie, zatrzymajcie, jeśli chcecie, jeśli nie, no to nie. Proszę was bardzo. Ja sobie to zaraz po odcinku ogarnę. No i dobra. To by było na tyle z tego materiału. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do zobaczenia, Jezu, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się jeszcze raz. Cześć!